Turn all the lights on. Uh-uh. Turn all the lights on.
Dobra, moi kochani, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku Minecraft w Adasiach. No i dzisiaj mamy w planie tutaj kilka rzeczy, dość myślę, że interesujących. Przede wszystkim tutaj zrobimy ładnie podłogę, myślę, że może też ściany w naszym domku, ponieważ tutaj, jak widzicie, powoli powstaje nam ten domek. Będą tutaj jakby trzy wyjścia, tak stwierdziłam, że myślę, tak będzie najlepiej. Troszeczkę to rozkopałam poza odcinkiem, żeby, wiecie, nie przynudzać was. Tutaj będzie jedno przejście, tam drugie i tam trzecie. A co dalej tam będzie, no to jeszcze się z czasem y, zobaczy po prostu, zobaczymy, y, co tutaj, na co wpadnę i co tutaj nam się y, uda zrobić. Ogólnie myślę, żeby taką podłogę jak tutaj jest zrobić tutaj w każdym z tych, że tak powiem, y, tutaj dziur. Y, zrobimy tak, tutaj chyba tak, tak tu jest zrobione, zrobimy tak samo jak jest tutaj, ponieważ myślę, że to całkiem dobrze wygląda. I z tej strony. Teraz zrobimy takie raz, dwa, trzy. Tak samo jak tutaj jest. Raz, dwa. I jak widzicie, trzeba będzie tutaj jeszcze rozkopać, ale to y, później rozkopię. Na razie zrobimy tylko tą podłogę, wiecie, wiecie o co chodzi. Y, żeby po prostu was tutaj nie zanudzać, to zrobimy szybko tą podłogę i myślę, że lecimy później y, zbierać tutaj, ale jeszcze oczywiście po drodze musimy nakarmić nasze krowy, ponieważ myślę, że troszeczkę zgłodniało do ostatniej naszej tutaj wizyty. Dobrze, tak więc myślę, że zrobimy tutaj jeszcze troszeczkę tych schodów oczywiście i lecimy za chwilę, za chwilę lecimy tutaj w trasę, <laughs> że tak to ujmę. Yy, Dobra, czekajcie, tutaj oczywiście też zrobię jak z tamtej strony, bo po prostu nie chce mi się na razie mm, rozkopywać tego bardziej, więc na razie zrobimy tak, z tej strony, oj, to tutaj za daleko troszeczkę, no ale nieistotne, tutaj jeszcze rozkopiemy te dwa kawałki, ogólnie trzeba więcej żelaza zebrać, żebym po prostu miała, wiecie, żelazny kilof i kilof i ogólnie szybciej po prostu będziemy tutaj te rozkopywać te żelazo, nie? Więc, więc to trzeba tutaj dzisiaj też, myślę, załatwić troszeczkę w poszukiwaniu z żelaza. Ogólnie zrobiłam sobie screeny kordów, żeby jakbym się zagubiła gdzieś w dalekiej wędrówce, żeby po prostu później odnaleźć nasz piękny domek i naszą piękną tutaj ym, chatkę, wioskę, no nie wiem jak, jak to nazwać. Yy, czekajcie, zrobimy jeszcze trochę więcej schodów, ponieważ troszeczkę zabrakło nam na dokończenie. Aha, to w ogóle nie z tego materiału, tylko to z tego było materiału, przepraszam za pomyłeczkę. Yy, dobra, więc tutaj robimy jeszcze więcej schodów. Yy, myślę, że cztery schodki tutaj wystarczą nam na zrobienie, o Boże, o Boże, nie to, nie to, na zrobienie jeszcze takiego czegoś, dobra, i tutaj mamy już, jak widzicie, z każdej strony y, zrobione takie coś i myślę, że tutaj też fajnie będzie wyglądać, jeżeli w środku, tylko żeby to było symetrycznie. Y, dobra, myślę, że to tutaj, no tak, bo to jest w sumie wszystko symetrycznie, więc zrobimy jeszcze trochę schodów ogólnie i zrobimy tutaj w środku takie fajne jakby, nie wiem, nie wiem, takie jakby słone, <laughs> nie wiem jak to nazwać ogólnie, taki słonecznik, że tak powiem, o, tutaj, tutaj troszeczkę mi się pomyliło i w środku oczywiście, czekajcie, stone bricki trzeba tutaj zebrać, ponieważ też już tutaj jak widzicie jeszcze kolejny z takim się przetapiają, będą one oczywiście później potrzebne do dalszych tutaj y, budowy. Y, dobra, więc ziomeczki, i ja myślę, że, albo nie, w sumie dobra, lecimy dalej, bo myślałam, że <clears throat> zrobię cięcie, ale nie, ale możemy tu w sumie tutaj y, wybudować od razu szybko. Y, dobra. Y, czekajcie, tylko, tylko coś sprawdzę jeszcze, czy mi się tutaj przypadkiem wszystko na pewno nagrywa, bo w sumie nie wiem. Y, czekajcie, czekajcie. Dobra, nagrywa mi się tutaj wszystko, więc, y, więc jest dobrze. Y, dobra, jeszcze tutaj szybko zrobimy mm, takie coś na ziemi. Yy, tutaj ma być to wokół, tak po prostu, czekajcie, zjemy sobie coś ogólnie. Mm, dobra, tutaj zrobimy normalnie stone brickami, między tymi jakby kolumnami, czy jak to mogę nazwać, normalnie damy stone bricki. Yy, dobra, a tutaj to otoczymy te drewno, więc czyli tutaj też teoretycznie, żeby też za dużo tych różnych takich dupereli nie było, <laughs> że tak to ujmę, to tutaj też damy stone bricki. Yy, dobra, i tutaj też oczywiście, dobra, jeszcze rozkopiemy tutaj o jeden kawałek dalej. Okej, i tutaj z tej strony też. I myślę, że to będzie fajnie całkiem wyglądać. Ym, do, oj, czy skończył mi się akurat kilof. Właśnie na, na wycieczkę tutaj musimy jeszcze więcej... A, dobra, zrobimy od razu kilof. Yy, dobra. Zrobimy kilof. I myślę, że tutaj na wycieczkę będziemy musieli dużo surowców przygotować, wiecie, żeby... Bo nam po prostu ten y, kilof... Y, Ojć, ojć, ojć. Kilof, nie to, matko. Y, kilof nam oczywiście szybko padnie, no bo jak wiecie, to jest drewniane, wie, Boże święty, y, kamienne, więc to szybko dość pada. Musimy troszeczkę się zabezpieczyć w takie, wiecie, podstawowe materiały oczywiście, ponieważ myślę, że to będzie długa podróż, musimy zdobyć dużo żelaza. Ym, więc troszeczkę też kopania będzie. Dobra, ziomeczki, więc tutaj już kończymy teoretycznie tą podłogę zrobi- robić. Dobra, tutaj już jak widzicie mamy y, pięknie, ładnie zrobione. Teraz jeszcze tutaj.
I to będzie taka, wiecie, to nie będzie taka typowa podłoga, bo większość pewnie tak by zrobiła, nie? Ale chcę, żeby to po prostu troszeczkę inaczej wyglądało niż zwykły Minecraft i zwykłe, wiecie, wiecie, wiecie co mam na myśli po prostu, żeby to nie było wszystko takie kwadratowe, ponieważ ja takich budowli za bardzo nie lubię. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj ładną podłogę, resztą zajmiemy się oczywiście później. Teraz myślę, że te itemy typu na przykład stone, na przykład jakieś to można odłożyć. Płotki też myślę, że nam się nie przydadzą, to też nam się nie przyda. Tutaj ogólnie postawimy drugą skrzynkę, żeby po prostu y, więcej nam się tu zmieściło. Drzwi też myślę, że nam się nie przydadzą. Kobla możemy troszeczkę zostawić w razie czego, to nam się nie przyda. Drewno oczywiście zostawimy, żeby później zrobić, wiecie, yy, po prostu jak coś jakby zabrakło kilofy i tak dalej. Crafting sobie tutaj przygotuję od razu, jedzonko mamy, troszeczkę żelaza też jest w razie czego i myślę, że możemy lecieć tutaj na y, podróż. Aha, miałam jeszcze nakarmić krówki. Y, dobra, jakby dobrze, że mam tutaj akurat pszenicę, więc wejdziemy sobie do środka i szybko nakarmimy tutaj krówki, y, żeby ich się tutaj jeszcze więcej zrobiło, żeby potem, wiecie, jak diamenty się znajdzie, to żeby po prostu y, zrobić tutaj enchanting i będzie już, myślę, wtedy... Y, czy, czy któraś jeszcze nie dostała żarcia? Dobra. I akurat mi się skończyło idealnie pszenica, więc idealnie wszystko wyszło. E, ojejciu, czy sorki tutaj postawiło mi się przypadkiem totalnie. E, zobaczymy, co tu jeszcze jest. Tutaj w sumie zobaczymy tak, co, co nam się tutaj może przydać na podróż. Myślę, że pochodnie nam się mogą przydać, chociaż mam brightness włączony, czyli teoretycznie nie przydadzą nam się. Zobaczymy jeszcze, jak tam nasza farma. Ym, zobaczymy, jak tam się nasza farma sprawuje. Tutaj oczywiście te schody to też myślę, że będziemy niebawem robić, żeby tutaj wszystko ładnie, płynnie było, można było przejść. Yy, fa farma. Farma jak farma w sumie rośnie sobie tutaj powoli zboże. Tutaj chyba już urosło, można zebrać. Od razu zasadzimy. Yy, dobra. Tak więc lecimy dalej i musi, myślę, że pójdziemy w tamtą stronę znowu, bo tam jest bardzo dużo gór. I tam myślę, że dużo żelaza znajdziemy, tylko będziemy musieli... Ops, nie, tym razem nie wyszło, no niestety. Myślę, że będziemy musieli troszeczkę przejść. Ogólnie zjemy, żeby nas tutaj przypadkiem jakiś szkielecik nie zabił. Myślę, że będziemy musieli kawał przejść drogi. O, zbierzemy sobie jajko. Może jakaś kurka wyskoczy? A, nie tym razem, no niestety. Yy, dobra, lecimy sobie tutaj na górę. Węgla też sobie troszeczkę zbiorę, bo w sumie już dużo poszło na przepalanie, więc przy okazji węgiel też zbierzemy. A że tutaj wszędzie jest dużo węgla, bo węgiel to jest oczywiście najczęściej spotykany surowiec, no to y, będziemy go mieli, myślę, że w dostatku, tak ze staka, myślę, jeszcze przyda nam się węgla ze stak y, ogólnie. <clears throat> Dobra, tutaj jak widzimy duże zło- złoże strasznie tego węgla. Y, Co, co tu mogę jeszcze wam powiedzieć? Jeżeli wam się takie odcinki podobają, to zostawcie oczywiście lajka, bo to jest motywacja do nagrywania częstszego. Jak widzicie, coraz częściej te odcinki są. Jeżeli mam czas, no to staram się, wiecie, nagrywać regularnie, po prostu nie z przerwą tygodniową, czy tam, wiecie, parę dni, tylko po prostu codziennie. Ym, no ale to wszystko dzięki temu, jeżeli zostawiacie lajki, no nie? No ale nie zmuszam, nie robię żadnych, wiecie, już jak mówiłam we wcześniejszym odcinku ze Skyblocka, nie robię tutaj żadnych y, takich wymuszania, że ileś lajków to jest kolejny odcinek. Uważam, że po prostu jeżeli komuś się podoba, to po prostu zostawia tego lajka i sobie, mm, że tak powiem, ogląda albo sobie ogląda, a później zostawia lajka, no kto jak woli ogólnie. Y, dobra, możemy lecieć, myślę. Woda jest w razie jakbyśmy się mieli spalić <laughs> od jakiejś lawy czy różnych dziwnych rzeczy. Tutaj ogólnie wszystko już jest, z tego co pamiętam, e, przegrzebane, ponieważ tutaj z M C C K, M C C K sobie zbieraliśmy trochę surowców. E, a tym razem znowu nie wyszło. No ja waterskilli za bardzo też robić nie potrafię. E, szybko dość jedzenie z ten spada, więc może też znajdziemy jakieś krowy, to od razu je się postaram ubić, że tak to ujmę. Tutaj jest jakieś zejście w dół, ale tu mamy lawę, a ogólnie... Nie, tam myślę, że tam więcej żelaza nie będzie. Ogólnie żelazo jest od sześćdziesiątego poziomu, jesteśmy na siedemdziesiątym szóstym, więc raczej tutaj żadnego żelaza nie znajdziemy. Musimy znaleźć po prostu dość dużą jaskinię, żeby znaleźć żelazo. Jak widzimy, mamy Endermana, ale ja się boję do niego tutaj podchodzić w ogóle. O! I pięknie, mamy stado krówek, które zabijemy. Boję się do Endermana podchodzić, bo jeszcze mnie zabije z... Aha, zapomniałam, znowu zapomniałam, że to jest Minecraft jeden dziewięć i po prostu trzeba czekać przed kolejnym uderzeniem i wtedy dopiero się krytyki, że tak powiem, zadaje. Ups, ta krowa troszeczkę mnie zrobiła. Dobra, mamy kolejne kawałki skóry i myślę, że tutaj na początku zabijemy te wszystkie krowy i później lecimy dalej szukać oczywiście tego, co musimy znaleźć, czyli dużo żelaza. Dobra, mamy tutaj ubitą kolejną krówkę, yy, mięska już osiem dodatkowych, więc myślę, że z głodu to nie padniemy na pewno. Yy, myślę, że tutaj wejdziemy na górę, żeby po prostu te krówki wszystkie ubić jeszcze, yy, ponieważ wiecie, to żarcie zawsze jest potrzebne, więc ja wolę mieć później, wiecie, dużo żarcia niż yy, żeby zabrakło, rozumiecie mnie, o co chodzi, no nie? Yy, dobra, więc tutaj możemy krówę, kolejną krówkę ubić. Mam nadzieję, że nie uciekaj! Stój, stój, stój! Dobra, ubiliśmy tą krówkę, teraz kolejną ubijamy. Spadła chyba i się zabiła. <laughs> To podły śmiech. Boże święty, ile tych krów tu jest. Dobra, ziomeczki, ubijamy kolejną krówkę. Następną, ta już tutaj zdedała, że tak to powiem, ta też. Na dwa hity, jak widzimy, wszystkie schodzą. Nie chcę mi się na razie kopać węgla, bo nie lubię tego robić. Dobra, zabijemy tą.
No stój. Dobra, zabita. I dwadzieścia sześć kolejnych kawałków mięsa już mamy y, dzięki zabijaniu tych krówek tak naprawdę. Y, dobra, tamta chyba uciekła, ale nie wiem, gdzie ona jest. Y, to chyba nie była ta, tylko to była w ogóle o ta, co tu się schowała. Myśli, że jej nie zauważę. <laughs> Dobra, y, więc lecimy dalej. Dobra, tu są kolejne krowy. Matko jedyna, ile ich jest. Strasznie dużo tych krówek jest. Y, dobra. Zrobimy ogólnie później jeszcze taką kopalnię, żeby po prostu y, jeszcze potrzebne surowce, że tak powiem, znaleźć. Myślę, że... O! Aha, to myślałam, że to jest takie, że krowa sama się zabiła. Skóry to już mamy bardzo dużo, myślę, tam w skrzyni chyba jeszcze jest więcej tej skóry. No ale to bardzo dobrze, ponieważ później na enchant pójdzie naprawdę dużo tej skóry. Dobra, ziomeczki. Jeszcze ubijemy te dwie krówki. Myślę, że lecimy tutaj zbierać potrzebne suru- surowce. Dobra. Zabite i dobra, i widzimy się za chwilę, jak znajdę po prostu jakieś, jakąś kopalnię i wiecie, jaskinię, żeby po prostu y, szybciej to wszystko poszło, więc szybkie cięcie i wracamy za chwilkę ponownie. Siemano ziomeczki, ponownie i patrzcie, co mi się udało znaleźć, pszenicę mi się udało, Boże Święty, trzcinę mi się udało znaleźć, więc już książki będzie można robić y, na enchant. No i szukam tutaj dalej jaskini. Dobra, ziomeczki, udało mi się tutaj znaleźć jakąś dziurę, myślę, że może w środku być coś ciekawego. Pochodnie nie będą nam potrzebne, ponieważ po prostu mam strasznie brightness ustawione dużo i myślę, że tak będzie... O Boże, przepraszam, ale drzwi mi się same ruszają. Myślę, że tak będzie lepiej, bo po prostu... Jezus Maria, ktoś na dole musi wchodzić do domu w tym momencie. Będzie tak lepiej, że po prostu będziecie widzieć po prostu, co robię, a nie, wiecie, zapominam pochodnie czasem włączać, ja widzę, a później na odcinku się okazuje, że nie widać, więc po prostu wolę, żeby był brightness na maksa. Ogólnie co to jest za materiał? Aha, to jest iron! Tylko że na tym teksturpaku wygląda inaczej. Myślałam, że to jest jakiś inny materiał, którego po prostu nie znam, a to się okazało, że to iron. Dobra, nie chcę mi się tego węgla zbierać. Ziomeczki, tutaj zobaczymy, o, tutaj jest przejście do kolejnej, widzicie, akurat odkopałam, tutaj mamy kolejnego cave'a jakiegoś, już jak zebraliśmy siedem y, tego irona, więc już jest naprawdę dobrze, teraz coraz więcej, coraz więcej, więc myślę, że już te żelazne narzędzia będzie można na spokojnie sobie robić. Dużo tego tutaj jest strasznie ym, żelaza, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Może tu będzie jeszcze jakieś przejście dalej, takie zagadkowe przejście. Nie, tam myślę, że już raczej nic nie będzie. Dobra, wracamy się troszeczkę, zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś znajdziemy ciekawego. Aha, tutaj przeszliśmy stamtąd. Przejdziemy się tutaj jeszcze, tutaj. Tutaj mamy kolejne kawałki żelaza, więc już jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jak jest żelazo, no to połowa sukcesu, powiem wam. Ym, dobra. Może jeszcze tutaj tak zawsze kiedyś było, że się... Dobra, akurat nam się skończył kill-off, yy, więc myślę, że tutaj szybko jeszcze zrobimy jakiś kill-off.
Dobra, mamy osiemnaście, aż udało nam się zebrać osiemnaście żelaza, więc naprawdę super, super sprawa. Dobra, ziomeczki, to lecimy teraz tutaj, jeszcze może tutaj kawałki jakieś znajdziemy czy coś. O, tutaj bym prze-, przeoczyłabym. Tutaj powinno być więcej tego teoretycznie. No ale dobra, nie ma, no co zrobić? Tutaj nigdzie nie ma żelaza. Dobra, tutaj mamy jeszcze kawałki żelaza. Fajnie, fajnie. dwadzieścia jeden kawałków już, więc teoretycznie na nowego seta już by starczyło, jednak zobaczcie, ile jeszcze tego seta dużo jest, więc nie trzeba tutaj żadnych nowych setów robić. O, tutaj mamy kolejne złoże. Naprawdę bardzo się cieszę. Nawet nie wiecie, normalnie jakbym diamenty znalazła, nie? Będziemy po prostu szybciej dzięki temu kopać, wszystko szybciej będzie wychodzić. Mm, dobra, kowadło jakieś później będzie można zrobić, wiecie, o co chodzi. Yy, dobra, dobra, więc tutaj już zbieramy jeszcze żelazo. Zobaczymy, czy tam dalej jeszcze może coś będzie, jakieś żelazo. Yy, węgla nie zbieramy. Lecimy dalej, dalej. Zobaczcie, ile tego żelaza tutaj jest. Naprawdę super, super. Dobra, wrócimy do domu potem i oczywiście trzeba zrobić jakąś farmę tej trzciny, żeby ona sobie tam rosła spokojnie. Ym, i żeby później można było oczywiście enchant zrobić i wtedy to już będzie bailando, że tak powiem. E, dobra, zjemy sobie coś, ponieważ już zgłodniałam, jak zawsze. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie, że tak powiem. Dobra, spokojnie, creeperek, spokojnie. Ja tutaj... Nie, nie wybuch... Nie wybuchaj, chopie. Dobra, wybuch, no nie posłuchał się mnie, co zrobić? No co zrobić? Nie posłuchał się mnie creeper. Dobra, mamy żelaza już. Ile? Uwaga, uwaga, czterdzieści sześć sztuk. Ludziska, to już naprawdę jest. Założymy tutaj strefę. Ups, ale zombiak, spokojnie. Ups, dobra, lecimy, lecimy, bum, bum, bum. O, aż trzy serca mu zabrałam. Dobra, dobra ludziska, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnym, więc jeżeli się podobało, zostaw lajka. Cześć, trzymaj się, czołem ludziska.